Andrzej! Andrzej, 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 Andrzej! Andrzej!
A, a.
A! Nie pyskuj. Andrzej, chodź tu przy... No co ty zwariowałeś? Co ty tyle rzeczy ze sobą wziąłeś, no?
Ja? Moja jest tylko krzyżówka.
I widzisz? I teraz przez tę durną krzyżówkę jesteś przedźwigany i wszystko wyś... Andrzej, na jaką ty mnie plażę zabrałeś? Gdzie ty mnie wziąłeś? No przecież tutaj nikogo nie ma. Przecież to jest niemożliwe, żeby nad polskim morzem na plaży nikogo nie było. To jest niemożliwe.
No to albo sinica, albo wiedzieli, że przyjedziesz.
Naprawdę, żebyś ty taki mądry w łóżku był. To to weź, no to weź. Nikogo nie ma, to no nie wiem, no Andrzej, wykorzystaj ten moment jakoś. Coś zrób normalnego, we, wiesz co, w łeb się palnij. Parawan rozkładaj.
Po co parawan rozkładać, jak wiatru nie ma?
Żebyś nie musiał jeść schabowego przez słomkę. Dobra, idę. Idę, idę, to się nie wiem, jodu nawdycham.
Chyba jadu.
Widzisz, Andrzej, widzisz, Andrzej, z ciebie to jest taki naprawdę taki typowy Janusz. Typowy Janusz. Na siebie spójrz. Skarpety do sandałów. Człowieku, człowieku, naprawdę ty jesteś niemożliwy. Wszędzie to ubierasz. Ja, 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 jak w dniu ślubu. Ja wchodzę do zakrystii, patrzę, a ten siedzi, płacze i mi do ślubnego garnituru skarpety do sandałów zakłada. Ty jesteś, ty jesteś mądry, wiesz, weź, weź.
Boże, ja cię przepraszam, ale kiedy się i tak je...
A! Andrzej! Andrzej, słuchaj, nie uwierzysz!
Co mi pani robi? Proszę, ale proszę mnie zostawić.
Targam go po prostu. Cicho bądź! Ja mówię teraz.
Proszę pani, ale co pani, no, ja...
Chodź tu, patrz! Andrzej, patrz, co znalazłam!
Ale...
Andrzej, naprawdę nie sądziłam, że można się na plaży ubrać gorzej niż ty. Zwracam honor, kochany, zwracam honor. Z dumą podciągaj skarpety pod samą... Podciągaj wyżej, patrz.
Ale, ale pa, co państwo tu robicie? To jest teren wojskowy, to jest poligon, tu jest mnóstwo niewybuchów, to jest zaminowane miejsce, państwo nie powinno być na tej plaży.
Niemożliwe, niemożliwe, co za dzień. Myślałam, że naprawdę głupszych ludzi nie ma. Patrz, niespodzianka.
Ludzie, tu są niewybuchy, was tu nie powinno być.
Tak, nie, nie wybuchy, nie wybuchy, przestań. Nie przegonisz mnie z najlepszego miejsca na plaży. Zostaw mnie Andrzeja w spokoju, bo mi mówił nie wybuchy. Weź, weź.
No niewybuchy tu...
Spójrz na siebie, co ty masz, coś chyba z nieba spadł, skądś ty jesteś. Matko, ludziach się spociłam. Idę se gofra kupię.
Ale nie wybuchy, proszę, nie wybuchy.
Nie wybuchy, nie wybuchy. A masz tu nie wybuchy. A masz tu nie wybuchy. Wow, wow. Jak mnie nie wybuszyło. Wow, wow. Durny jesteś, o, durny.
Naprawdę?
Tak?
Tu są niewybuchy, tu jest mnóstwo bomb, min. To jest, to wszystko jest zaminowane, proszę pana.
No.
No i wlazła, wlazła na minę, wlazła na minę, no.
No.
Andrzej!
I znowu się Franca wywinęła.
Ja... Pan za mną, pan za mną pójdzie, pan za mną!
Patrz pan, no, ale